Niemcy wybrali sobie właśnie nowych przywódców, a wraz z tym przychodzi czas na spekulacje. Po zwycięstwie partii C D U w wyborach potencjalnym kandydatem na kanclerza Niemiec stał się Friedrich Merz, dość nietypowy polityk, który przez lata budował swoją pozycję w świecie finansów. Najbardziej kontrowersyjny rozdział tej kariery to przewodniczenie niemieckiemu oddziałowi firmy BlackRock, największej na świecie firmy zarządzającej aktywami. Ta bliska relacja z globalnym kapitałem rodzi uzasadnione pytania. Czy człowiek, który przez lata reprezentował interesy światowych elit finansowych, będzie w stanie priorytetowo traktować dobro zwykłych Niemców? Czy jego decyzje będą podyktowane potrzebami niemieckiego społeczeństwa, czy może raczej oczekiwaniami globalnych korporacji? Merz nie ukrywa swojego zaangażowania w elitarne międzynarodowe kręgi i regularnie uczestniczy w spotkaniach chociażby Światowego Forum Ekonomicznego w Davos, gdzie elity polityczne i biznesowe tworzą wizję przyszłości, często bez demokratycznego mandatu. Jego obecność odnotowano nawet na spotkaniach grupy Bilderberg, a więc zamkniętego forum dla wybranych liderów. Podczas gdy członkostwo w międzynarodowych sieciach jest typowe dla współczesnych liderów, intensywność tych powiązań w przypadku Merza jest uderzająca. I to do tego stopnia, że rodzi pytanie, czy jako kanclerz będzie on realizował agendę wypracowaną w tych ekskluzywnych kręgach, czy będzie samodzielnym liderem kierującym się wolą niemieckiego społeczeństwa. Wczesne sygnały sugerują, że nowy kanclerz może namieszać sporo nie tylko w samych Niemczech, ale i również w Unii Europejskiej. Merz otwarcie promuje wizję federalnej Europy, w której państwa narodowe przekazują coraz więcej kompetencji instytucjom unijnym. Jego współpraca z lewicowym filozofem Jürgenem Habermasem nad projektem głębszej integracji europejskiej to sygnał, że jako kanclerz będzie dążył do jeszcze większej centralizacji władzy w Brukseli. Szczególnie niepokoi jego poparcie dla idei europejskiej armii. Podczas gdy dla niektórych może się wydawać, że stworzenie wspólnych unijnych sił zbrojnych jest jak najbardziej roztropne, to warto przypomnieć, że taka współpraca ma już miejsce w ramach struktur NATO. Stworzenie jednej spójnej unijnej struktury uzależnia natomiast nasze bezpieczeństwo od decyzji unijnych biurokratów, którzy na przykład w razie konfliktu mogliby stwierdzić, które połacie terenu nie są warte przelewu krwi i zostawić je bez obrony na pastwę teoretycznego wroga. Nie mówiąc już o tym, że centralizacja sił zbrojnych wymaga nowej struktury dowodzenia, w której ktoś musi być na czele. I wszyscy chyba wiemy, które państwo widzi się w tej roli.
Publicznie propozycja ta przedstawiana jest jako wzmocnienie europejskiej niezależności, ale w praktyce będzie się ona wiązała z wieloma ryzykami. Powróćmy jednak do kwestii Friedricha Merza. Podczas kampanii wyborczej prezentował on stosunkowo twarde stanowisko wobec nielegalnej imigracji, a jego pięciopunktowy plan z początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku zakładał między innymi faktyczny zakaz wjazdu dla osób bez ważnych dokumentów i stałe kontrole na granicach. Jednak teraz, już po wyborach, wyraźnie złagodził swoją opinię i wygląda na to, że będzie robił dokładnie odwrotnie niż zapowiadał. Trudno uznać to za coś innego niż pragmatyczny manewr polityczny, który miał za celu przyciągnięcie konserwatywnych wyborców. Merz pozostaje zwolennikiem legalnej imigracji wykwalifikowanych pracowników, proponując utworzenie Federalnej Agencji Imigracyjnej Work and Stay, co w jego odczuciu wpisuje się w potrzeby niemieckiego biznesu. Dla zwykłych Niemców perspektywa kanclerstwa Merza rodzi pytania o przyszłość państwa opiekuńczego, politykę mieszkaniową czy wsparcie dla rodzin. Są to zrozumiałe obawy, bo podczas gdy jego biznesowe doświadczenie może być atutem w zarządzaniu gospodarką, mocno wątpliwym jest, aby przełożyło się to na politykę społeczną, która odpowie na rosnące nierówności i niepewność ekonomiczną wśród Niemców. Tak naprawdę tylko czas pokaże, czy Niemcy wybrali dobrze. Czy będzie to kurs uwzględniający przede wszystkim interesy zwykłych obywateli, czy może raczej wizja dopasowana do oczekiwań międzynarodowych korporacji i globalnych instytucji? Odpowiedź na to pytanie będzie kluczowa nie tylko dla przyszłości Niemiec, ale dla całej Europy, której gospodarcze i polityczne centrum znajduje się właśnie w Berlinie. Swoją drogą, jest to swego rodzaju paradoks, że pomimo rekordowej frekwencji i znaczących przesunięć w poparciu dla poszczególnych partii, niemiecka polityka pozostanie w stanie swoistej stagnacji. Obecna rządząca koalicja, mająca łącznie około trzysta sześćdziesiąt miejsc w Bundestagu, będzie kontynuować dotychczasowy kurs, jedynie z drobnymi modyfikacjami retorycznymi. Przypomnijmy, Niemcy bardzo otwarcie sprzeciwiali się poprzedniej władzy, ale jednak gdy przyszło co do czego, w urnach wyborczych wybrali dokładnie to samo. Niemiecka pogoń za stabilnością okazała się więc w rzeczywistości kompletną niezdolnością do przeprowadzenia realnych reform. I jest to w pewnym sensie zabawne, że Niemcy, którzy są tak zmęczeni migracją, którą zawdzięczają rządom C D U i Angeli Merkel, wybrali sobie C D U. Brak realnej zmiany w niemieckiej polityce oznacza, że Unia Europejska będzie nadal zmierzać w kierunku pogłębiającego się kryzysu gospodarczego i społecznego.
Mowa tu o kontynuacji Zielonego Ładu, nieefektywnej polityce migracyjnej i braku realnych reform. Jest to istny przepis na dalsze osłabianie konkurencyjności europejskiej gospodarki względem Chin i U S A. Historyczny wynik A F D zamiast doprowadzić do rzeczywistej korekty kursu, paradoksalnie może przyczynić się do jeszcze większego obciążenia innych krajów członkowskich konsekwencjami niemieckiej polityki. Rysuje nam się tu smutny obraz i wiele wskazuje na to, że wybory w Niemczech z dwa tysiące dwudziestego piątego roku można uznać za zmarnowaną szansę na rzeczywistą zmianę. Mimo pozorów przesunięcia na prawo, fundamenty niemieckiej polityki pozostają nietknięte, a wraz z nimi wszystkie problemy, które systematycznie osłabiają pozycję Europy w świecie. Stwierdziłem, że warto poświęcić temu jeden odcinek, zważywszy na fakt, jak wielki wpływ będzie to miało również na Polskę. Wystarczy spojrzeć na pomysły takie jak nowy pakt migracyjny, który Niemcy aktywnie wspierały i zapewne nadal będą wspierać. Stworzy on mechanizm, dzięki któremu imigranci niewpuszczeni do Niemiec będą automatycznie kierowani do innych państw członkowskich, wliczając w to Polskę. Chcąc nie chcąc, Niemcy w dalszym ciągu są wiodącym głosem w Europie, więc jeśli będą chcieli wprowadzić to w życie, prędzej czy później do tego dojdzie. Tak czy siak, Niemcy pod przewodnictwem Friedricha Merza najprawdopodobniej nie przyniosą żadnych zmian w niemieckiej polityce. Jestem ciekaw, jaka jest wasza opinia na ten temat. Zachęcam do dzielenia się nią poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam Was również do wsparcia naszej działalności, subskrybowania, klikania w dzwoneczek, no i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.